To Rolls-Royce Droptail Roadster, jeden z najdroższych nowych samochodów wszechczasów.
This is the Rolls-Royce Droptail Roadster, and it's one of the most expensive new cars of all time.
Ale to nie jedyny niesamowity samochód, który właśnie został ujawniony.
But that's not the only incredible car that's just been revealed. There's also a quad turbo hypercar from Denmark, an Italian roadster with more than nineteen hundred horsepower, a British convertible with almost seven hundred horsepower, and there's even a brand new Lamborghini that's unlike anything you've ever seen before.
Jest też hipersamochód Quad Turbo z Danii, włoski roadster o mocy ponad tysiąc dziewięćset koni, brytyjski kabriolet o mocy prawie siedmiuset koni. Jest też nowe Lambo, które nie przypomina niczego, co kiedykolwiek widzieliście. W tym filmie powiem wam wszystko, co musicie wiedzieć o tych autach, bo nazywam się Matt Watson, a wy oglądacie CarWow.
And in this video, I'm gonna tell you everything you need to know about these cars. I'm Matt Watson, and you're watching CarWow. Buy, sell,
Car. Wow.
Let's get this straight. The Droptail is not just a Rolls-Royce Dawn with a fancy new body.
Wyjaśnijmy to sobie. Droptail to nie tylko Rolls-Royce Dawn z nowym, fantazyjnym nadwoziem.
It has a completely new chassis that's totally bespoke.
Ma zupełnie nowe podwozie, które jest całkowicie szyte na miarę.
And it comes with a removable hardtop instead of a fabric roof like other Rolls-Royce convertibles.
Jest wyposażony w zdejmowany twardy dach zamiast dachu z tkaniny, tak jak inne kabriolety Rolls-Royce'a. Ale to nie jest najbardziej wyjątkowe w tym aucie.
But that isn't the most special thing about this new car. The details are absolutely unbelievable.
Szczegóły są absolutnie niewiarygodne. Jest pokryty pięcioma dodatkowymi warstwami lakieru, aby nadać gotowemu kolorowi dodatkową głębię.
The paint comes with five layers of clear coat, all with a different red tint to give the finished colour extra depth. The interior quality is unique too, and it has some of the most intricate carpentry of any Rolls-Royce ever.
Jakość wnętrza jest również wyjątkowa i ma jedne z najbardziej skomplikowanych elementów stolarskich spośród wszystkich Rolls-Royce'ów.
All the wood trim behind the seats was made by one person who spent all their time in a soundproof room to avoid distractions.
Wszystkie drewniane wykończenia za fotelami są wykonane przez jedną osobę, która spędziła swój czas w dźwiękoszczelnym pomieszczeniu, aby uniknąć rozpraszania uwagi.
It took them nine months to finish because they only worked for one hour at a time.
Ukończenie pracy zajęło dziewięć miesięcy, bo pracowali tylko przez godzinę na jeden dzień.
This was to make sure they were completely focused on getting everything exactly right.
Miało to na celu upewnienie się, że są całkowicie skoncentrowani na uzyskaniu wszystkiego dokładnie tak jak trzeba.
In total, there are more than sixteen hundred handmade wooden parts in the Droptail, and fitting them took almost two whole years.
W sumie w Droptail znajduje się ponad tysiąc sześćset ręcznie wykonanych drewnianych części, a ich montaż zajął prawie dwa lata.
And there's also an exclusive watch in the crash-proof housing in the dashboard.
W desce rozdzielczej znajduje się ekskluzywny zegarek w odpornej na zderzenia obudowie. W rzeczywistości jedyną normalną częścią tego samochodu jest silnik.
In fact, the only normal part of this car is the engine. The Droptail comes with a six point seven five litre twin-turbo V twelve like you get in the Phantom Saloon.
Droptail ma silnik sześć siedemdziesiąt pięć litra V dwanaście z podwójnym turbo, tak jak w Phantom.
Although even that's been tweaked.
Chociaż nawet to tu zostało poprawione, wytwarza sześćset koni zamiast pięciuset siedemdziesięciu, które dostajemy w Phantomie.
Here it produces six hundred horsepower instead of the five hundred and seventy horsepower you get in the Phantom. So how much does all this cost?
A ile to kosztuje? Cóż, Rolls-Royce nie lubi rozmawiać o pieniądzach, jeżeli chodzi o samochody na zamówienie, to zbyt wulgarne.
Well, Rolls-Royce doesn't like to talk about money when it comes to its bespoke cars. It's too vulgar. But this particular Droptail, which is called La Rosa Noire, reportedly cost even more than the Rolls-Royce Boattail.
Ale ten konkretny Droptail, który nazywa się La Rosa Noire, podobno kosztuje naprawdę, naprawdę bardzo dużo.
And that car was around twenty million pounds.
Może tu chodzić nawet o kwoty rzędu stu milionów złotych.
But that's just the beginning.
Ale to dopiero początek.
Rolls-Royce will build three more Droptails, and these could end up being even more expensive than this particular car.
Rolls-Royce zbuduje jeszcze trzy takie pojazdy, które mogą być jeszcze droższe niż ten model. No ale niestety tylko właściciele będą wiedzieć na pewno.
Unfortunately, only the owners will know for sure. This is the Lamborghini Lanzador, and it's unlike anything the Italian brand has made before because it's an all-electric two plus two G T car.
To jest Lamborghini Lanzador i nie przypomina niczego, co włoska marka stworzyła wcześniej, bo to całkowicie elektryczny samochód G T dwa plus dwa.
It looks a bit like the love child between an Urus and a Huracan.
Wygląda trochę jak owoc miłości Urusa i Huracana.
That pointy front end and the slim headlights scream supercar, but it has the raised ride height of an S U V.
Ten spiczasty przód i smukłe reflektory krzyczą super samochód, ale ma podniesioną wysokość jazdy jak S U V.
That vent under the door reminds me of the Huracan, and there's something of the Sian about those rear lights.
Ten wlot pod drzwiami przypomina Huracana, a w tylnych światłach jest coś ze Siona. Trochę szkoda, że pod maską nie ma V dwanaście, ale pocieszcie się faktem, że to auto ma mnóstwo mocy.
It's a bit of a shame that there's no V twelve under the bonnet, but take comfort in the fact this thing is still packing plenty of power.
Ma dwa silniki elektryczne, po jednym na każdą oś, a Lambo twierdzi, że wytwarzają łącznie nawet ponad jeden megawatt mocy.
It has two electric motors, one for each axle, and Lamborghini claims they produce more than one megawatt of power Combined.
To około tysiąc trzysta sześćdziesiąt koni.
That's around one thousand three hundred and sixty horsepower. Obviously, it has all-wheel drive, as well as torque vectoring and active suspension to help slingshot you around corners.
Oczywiście ma napęd na wszystkie koła, a także wektorowanie momentu obrotowego i aktywne zawieszenie, które pomogą pokonywać zakręty. Lamborghini twierdzi, że Lanzador jest inspirowany statkami kosmicznymi i zobaczycie dlaczego, gdy wejdziecie do środka.
Lamborghini says that the Lanzador is inspired by spaceships, and you can see why when you step inside.
Spójrzcie na tę deskę rozdzielczą.
I mean, look at that dashboard. It's as though it's come straight out of Star Trek.
Wygląda jak wzięta ze Star Treka. Są dwa ogromne ekrany, a także fajnie wyglądająca cienka konsola środkowa oddzielająca pasażera.
You have two massive screens, as well as a cool-looking thin center console separating you from your co-pilot. The Lanzador is just a concept for now, but it previews a new limited run car you'll be able to buy in twenty twenty-eight.
Lanzador jest jak na razie tylko konceptem, ale zapowiada nowy limitowany samochód, który będziecie mogli kupić w dwa tysiące dwudziestym ósmym.
This all sounds good, but what if you're the sort of billionaire who has to have a V twelve engine?
Brzmi spoko, ale co jeżeli jesteś miliarderem, który musi mieć V dwanaście?
Well, just check out the new Zenvo Aurora.
Cóż, po prostu sprawdź nowe zenvo Aurora. Z boku wygląda jak Aston Martin Valkyrie.
Okay, so it looks quite a lot like an Aston Martin Valkyrie from the side, but it's actually a completely new and completely crazy car from the Danish engineers who designed the Zenvo T S R.
Ale w rzeczywistości to zupełnie nowy i całkowicie szalony samochód duńskich inżynierów, którzy zaprojektowali Zenvo T S R.
That car had a five point eight litre V eight with two superchargers, and it made one thousand two hundred horsepower.
Tamto auto miało pięć i osiem litra V osiem z dwoma turbo i generowało tysiąc dwieście koni.
That's enough for most people, but not for Zenvo.
To wystarczy dla większości ludzi, ale nie dla Zenvo.
They gave the Aurora a six point six litre V twelve with four turbochargers.
Aurora ma sześć i sześć dziesiątych litra V dwanaście z czterema turbo. Ale to nie wszystko.
But that's not all.
Dodali też silnik elektryczny o mocy dwustu koni, aby zwiększyć całkowitą moc do około tysiąca czterystu pięćdziesięciu koni.
They also added a two hundred horsepower electric motor to boost the total power to around one thousand four hundred fifty horsepower.
A więc jest w tej samej lidze co Bugatti Chiron, które ma półtora tysiąca koni.
That's in the same league as a fifteen hundred horsepower Bugatti Chiron.
Na tym jednak nie koniec.
But it doesn't stop there.
Te statystyki dotyczą lekkiej torowej wersji Agile.
Those stats are for the lightweight, track-focused Agile version.
Zenvo zbudowało też jeszcze mocniejszą Aurorę z napędem na cztery koła.
Zenvo has also built an even more powerful Aurora with four-wheel drive.
Ten model nazywa się Tour.
This one is called the Tour.
Ma ten sam szalony silnik V dwanaście z poczwórnym turbo, ale ma też parę dwustukonnych silników elektrycznych do napędzania przednich kół.
It has the same bonkers quad-turbo hybrid V twelve, but it also gets a pair of two hundred horsepower electric motors to drive the front wheels. This means that you get a total of one thousand eight hundred and fifty horsepower to play with.
Oznacza to, że łącznie macie do dyspozycji tysiąc osiemset pięćdziesiąt koni, a to o dwieście pięćdziesiąt więcej niż Bugatti Chiron Super Sport.
That's two hundred and fifty horsepower more than a Bugatti Chiron Supersport has. Zenvo says the Aurora will also do nought to sixty miles an hour in two point three seconds, which is actually the same time as I recorded in a Chiron Supersport.
Zenvo mówi, że Aurora rozpędzi się do setki w dwie i trzy dziesiąte sekundy, co jest takim samym czasem, jaki zarejestrowałem w Chironie Super Sport.
Now I reckon Zenvo might be downplaying the Aurora's performance, and I'll have to get one in to review so I can find out its true nought to sixty time myself.
Ale myślę, że Zenvo teraz troszkę obniża osiągi Aurory i będę musiał dostać jeden egzemplarz do recenzji, aby dowiedzieć się, jak będzie naprawdę.
I probably won't test out the top speed though, because Zenvo says the Agile version will hit three hundred twenty-seven miles an hour, and the Tour model is even faster.
Raczej nie przetestuję jednak prędkości maksymalnej, bo Zenvo twierdzi, że wersja Agile osiągnie trzysta sześćdziesiąt pięć na godzinę, a model Tour jest jeszcze szybszy i osiągnie czterysta pięćdziesiąt na godzinę.
It'll do the two hundred eighty miles an hour. So how much is all this going to cost?
Ile to wszystko będzie kosztować?
Well, Zenvo is only going to make fifty Agiles and fifty Tours, and that sort of exclusivity doesn't come cheap.
No cóż, Zenvo zamierza wyprodukować pięćdziesiąt Agile i pięćdziesiąt Tour, a tego rodzaju ekskluzywność tania nie jest. Każda wersja będzie kosztować około jedenastu milionów złotych.
Each version is going to cost around two point two million pounds each. That Zenvo isn't the only new car that'll pump out more than eighteen hundred horsepower.
To Zenvo nie jest jedynym samochodem, który będzie miał ponad tysiąc osiemset koni.
Hennessey has built a new version of the Venom F five called the Revolution Roadster.
Hennessey zbudował nową wersję Venom F pięć o nazwie Revolution Roadster. Dostaje on ten sam silnik sześć i sześć litra Twin Turbo V osiem co zwykły Roadster F pięć o mocy tysiąc osiemset siedemnastu koni.
It gets the same six point six litre twin-turbo V eight as a regular F five Roadster with one thousand eight hundred and seventeen horsepower on tap.
Możecie otrzymać ulepszony pakiet aero z Revolution Coupe Oznacza to, że stracicie trochę prędkości maksymalnej, ale w zamian dostaniecie mnóstwo dodatkowej siły docisku.
And you can also get the upgraded aero package from the Coupe.
A to zwiastuje wyższe prędkości na zakrętach i możliwość większego przerażania pasażerów na torze. Hennessey zbuduje tylko dwanaście takich aut. Sprzedali już każdy z nich, mimo że każdy z nich kosztował ponad dwanaście milionów złotych.
Pounds each.
Ford zaprezentował nowego Mustanga G T D.
G T D.
Ale nie, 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 D nie oznacza diesla jak w Golfie. Odnosi się do klasy wyścigowej G T D dla samochodów zbudowanych zgodnie z przepisami F I A G T trzy.
G T three regulations.
Zgadza się, to samochód wyścigowy G T trzy na drogę i został opracowany przez tych samych ludzi, którzy zbudowali zwycięskiego Forda G T w Le Mans.
Winning Ford G T.
A wygląda obłędnie. Spójrzcie tylko na ten tylny spoiler. Jest sterowany hydraulicznie i może się poruszać, aby zapewnić maksymalną siłę docisku. Jest wykonany w całości z włókna węglowego, aby pomóc utrzymać niską wagę. Nie zabierzesz G T D na weekendowy wyjazd, bo bagażnik jest wypełniony częściami aktywnego zawieszenia, układu hydraulicznego i tak dalej.
And the transmission cooling.
Pod maską jest silnik pięć i dwie dziesiąte litra V osiem. Ford nie potwierdził jeszcze jego mocy, ale mówi się, że celuje w około ośmiuset koni.
They were targeting eight hundred horsepower.
Ford celuje też w czas okrążenia na Nürburgring poniżej siedmiu minut. Będziecie musieli jednak poczekać do początku dwa tysiące dwudziestego piątego roku, aby dostać go w swoje ręce, a jego cena wyniesie około miliona złotych.
It'll cost you around two hundred thirty-five thousand pounds.
Macie ochotę na V osiem w nieco mniej ekstremalnej i bardziej eleganckiej formie? Aston Martin zaprezentował nowy model D B dwanaście Volante. To kabriolet nowego coupe D B dwanaście. I uważam, że to jeden z najlepiej wyglądających kabrioletów, jakie można kupić. Ma ten sam czterolitrowy silnik V osiem z podwójnym turbo. Silnik został zbudowany przez A M G, ale to chyba dobrze, ponieważ nowe D B X dwanaście Volante produkuje aż sześćset osiemdziesiąt koni. To o czterdzieści jeden koni mechanicznych więcej niż w topowych wersjach A M R starego D B jedenaście.
Got in top spec A M R versions of the old D B eleven.
I to znaczy, że nowe D B dwanaście Volante może rozpędzić się do setki w trzy i sześć dziesiątych sekundy, a Aston twierdzi, że rozpędzi się do trzystu dwudziestu pięciu na godzinę.
Two miles an hour.
Brabus ujawnił swoje pierwsze tuningowane Porsche w zeszłym roku, a teraz podszedł jeszcze bardziej ekstremalnie z nową wersją dziewięćset jedenaście Turbo S. Nazywa ją dziewięćset Rocket R.
Rocket R.
Ma szalony zestaw karoserii z karbonu, który wygląda naprawdę szybko. A pod całym tym karbonem jest trzy i osiem litra Twin Turbo o mocy dziewięciuset koni. A to o dwieście pięćdziesiąt koni więcej niż w standardowym dziewięćset jedenaście Turbo S.
two hundred fifty horsepower more than you get in a standard Porsche.
Z kolei to już jeden z najszybszych, niezmodyfikowanych samochodów, jakimi kiedykolwiek się ścigałem.
Drag raced.
Tak naprawdę możecie zobaczyć, jak absolutnie niszczy Huracana Performante McLarena Artura w wyścigu Drag Race. Ale to nie jedyny samochód, nad którym pracuje Brabus. Ujawniono też wersję Mercedesa Maybacha klasy S z jeszcze większym silnikiem sześć przecinek trzy litra Twin Turbo V dwanaście, który generuje niesamowite osiemset pięćdziesiąt koni.
eight hundred fifty horsepower.
Jeżeli lubicie suwy, to jest też sześciusetkonna wersja nowego Range'a. A jeżeli to zbyt subtelne, co powiecie na dziewięćset koni pick-up Mercedesa G sześćdziesiąt trzy? I to sześciokołowy?
By six Pickup truck.
Brabus nazywa to Super Black i jest to jeden z największych, najcięższych i najbardziej przerażających pojazdów, jakie możesz legalnie prowadzić na drodze. Mimo że wygląda jak coś, czego mogłaby używać armia, nadal jest absurdalnie szybki. Brabus twierdzi, że przyspieszy do setki w pięć i dwie dziesiąte sekundy, czyli szybciej niż nowa Honda Civic Type R.
Civic Type R.
Maserati właśnie ujawniło nowe M C Extrema. To trochę głupia nazwa, ale to bardzo poważny samochód. Bazuje na super samochodzie M C dwadzieścia, ale Maserati dało mu mnóstwo ulepszeń mechanicznych i aero. Otrzymuje nowe turbo, które zwiększają moc trzylitrowego silnika V sześć do siedmiuset trzydziestu koni. To prawie o sto dziesięć koni więcej niż w standardowym M C dwadzieścia.
M C twenty.
Extrema jest też o około dwieście pięćdziesiąt kilo lżejszy od standardowego M C dwadzieścia. I ma całkowicie nowe nadwozie. Jest wypełnione wszystkim, co może pomóc mu uzyskać dobry poziom docisku samochodu wyścigowego.
Race car levels of downforce.
Jest jednak kilka minusów. Podobnie jak samochód wyścigowy, nie jest on dopuszczony do ruchu drogowego, a Maserati zbuduje ich sześćdziesiąt dwa.
Gonna build sixty-two of them.
Pininfarina słynie z projektowania jednych z najpiękniejszych samochodów, jakie wyprodukowano. A teraz tworzy własne samochody. Zaczęło się od elektrycznego hipersamochodu Battista, a właśnie ujawniono nowy droptop o nazwie B dziewięćdziesiąt pięć. Wykorzystuje on części współdzielone z Battistą, takie jak cztery silniki elektryczne i akumulator o pojemności stu dwudziestu kilowatogodzin od Rimac. Ma więc absolutnie mnóstwo mocy, a dokładniej tysiąc dziewięćset koni mechanicznych. A to sprawia, że jest naprawdę szybki. Pininfarina twierdzi, że samochód przyspieszy do setki w mniej niż dwie sekundy i osiągnie prędkość maksymalną większą niż trzysta kilometrów na godzinę. To co prawda wolniej niż niektóre elektryczne hipersamochody jak Rimac Nevera, ale z pewnością poczujecie się wystarczająco szybko, bo nie ma przedniej szyby, która chroniłaby was przed żywiołami. Dobrze więc, że Pininfarina będzie sprzedawać kaski na miarę pasujące do waszego elektrycznego hipersamochodu. Można nawet wybrać wzór w pepitkę, aby dopasować się do wzoru w tym konkretnym samochodzie. A mówiąc o tym, Pininfarina upewni się, że każdy z dziesięciu zbudowanych przez nią samochodów będzie całkowicie wyjątkowy, więc nie kopiujcie cudzych specyfikacji. Tego rodzaju niestandardowe traktowanie jest bardzo drogie i oznacza, że B dziewięćdziesiąt pięć kosztuje dwadzieścia milionów złotych.
Seven million pounds.
Jeżeli to trochę poza waszym zasięgiem, to nie martwcie się, Pininfarina pracuje nad czymś bardziej mainstreamowym. Po pierwsze, ten samochód ma dach, cztery miejsca i, co nie jest zaskoczeniem, jest S U V-em.
Unsurprisingly, it's an S U V.
Pininfarina nie ujawniła jeszcze wersji produkcyjnej, ale będzie ona wyglądać podobnie do tego konceptu. To niezwykłe wnętrze zostanie prawdopodobnie nieco stonowane na potrzeby produkcji, ale gotowy samochód może zachować te szalone trzyczęściowe drzwi.
These crazy three-piece doors.
W końcu właśnie recenzowałem chiński samochód o nazwie Hi-Fi, który ma bardzo podobny design, więc nie ma wymówek Pininfarina.
So, no Pininfarina.
Porsche sprawiło sobie prezent urodzinowy o nazwie dziewięćset jedenaście S T.
Porsche has given itself a birthday present called the nine eleven S T.
To w zasadzie dziewięćset dziewięćdziesiąt dwa G T trzy R S, który został poddany diecie i retro metamorfozie.
It's basically a nine ninety-two G T three R S that has been put on a diet and given a retro makeover.
Ma czterolitrowy silnik o mocy pięciuset dwudziestu pięciu koni, ale współpracuje z sześciobiegowym manualem ze standardowego G T trzy.
It has a four litre flat six natural aspirated engine that puts out five hundred twenty-five horsepower, but it's mated to a six-speed manual gearbox from the standard G T three.
Nie otrzymujecie jednak żadnych adaptacyjnych elementów aero jak w tamtych samochodach.
You don't get any adaptive aero bits like those cars though, so it looks a lot more understated, and this helps make the S T very light.
Jest więc bardziej stonowany, co pomaga uczynić S T bardzo lekkim. Waży zaledwie tysiąc trzysta osiemdziesiąt kilo, a to o czterdzieści kilo mniej niż G T trzy Touring.
It tips the scales at just one thousand three hundred ninety kilograms. That's forty kilograms less than a G T three Touring. And it's also the lightest nine eleven you can currently buy.
Jest to również najlżejsze dziewięćset jedenaście, jakie można kupić. To znaczy, że jest szybkie, może przyspieszyć do setki w trzy i siedem dziesiątych sekundy.
This means it's quick. It can accelerate from zero to sixty miles an hour in three point seven seconds.
Jak to się ma do G T trzy R S z automatyczną skrzynią?
How does that compare to a G T three R S with an automatic gearbox?
Cóż, ten klip ujawni wszystko.
Well, this clip will reveal all.
Dobrze. trzy dziewiętnaście.
Fisker is taking on Tesla with loads of brand new cars.
Fisker zmierzy się z Teslą z mnóstwem zupełnie nowych samochodów.
The Ronin is a four-seater electric convertible, a bit like the Tesla Roadster.
Ronin to czteromiejscowy elektryczny kabriolet podobny do Tesli Roadster.
It has three motors that produce a combined one thousand horsepower, and Fisker says it'll have more than six hundred miles of range.
Ma trzy silniki o łącznej mocy tysiąca koni. I Fisker twierdzi, że będzie miał około tysiąca kilometrów zasięgu.
If everything goes to plan, it'll arrive in twenty twenty-five and cost from three hundred thousand pounds.
Jeżeli wszystko pójdzie zgodnie z planem, pojawi się w dwa tysiące dwudziestym piątym i będzie kosztowało od półtora miliona złotych. Chociaż jeżeli Tesla Roadster jest czymś, co można przeoczyć, nie wstrzymujcie oddechu.
Although, if the Tesla Roadster is anything to go by, don't hold your breath.
Fisker Alaska to elektryczny pick-up.
The Fisker Alaska is an electric pickup that'll take on the Rivian R one T, the Ford F one fifty Lightning, and the Tesla Cybertruck.
Zmierzy się z Rivianem R jeden T, Fordem F sto pięćdziesiąt Lightning i Teslą Cybertruck. Jedną z najfajniejszych funkcji jest bagażnik Houdini.
One of the coolest features is the Houdini trunk. This lets you fold the whole of the back of the cab into the floor to carry stuff that's over nine foot long.
Dzięki niemu możecie złożyć cały tył kabiny w podłogę, aby przewozić rzeczy o długości około trzech metrów.
But Fisker isn't just going after the Tesla Roadster and the Cybertruck, it's also aiming to steal a march on Tesla's new compact car with a guess.
Ale Fisker nie tylko ściga Tesla Roadster i Cybertruck. Zamierza też konkurować z nowym kompaktowym samochodem Tesli. Nazywa się The P A R, co jest skrótem od Personal Electric Automotive Revolution.
It's called the PEAR, which stands for Personal Electric Automotive Revolution. It looks more futuristic than most new electric cars, and despite being fairly small, it has neat bench seats so you can carry up to five passengers.
Wygląda bardziej futurystycznie niż większość nowych samochodów elektrycznych i pomimo tego, że jest dość mały, ma zgrabne siedzenia. Możecie więc przewozić do pięciu pasażerów, ale najbardziej rewolucyjną rzeczą jest to, ile kosztuje.
But the most revolutionary thing about the PEAR is how much it costs. Fisker says it'll set you back less than thirty thousand dollars, which is about twenty-four thousand pounds.
Fisker twierdzi, że jego cena wyniesie mniej niż sto dwadzieścia tysięcy złotych. A to już o osiemdziesiąt tysięcy złotych mniej niż najtańszy model Tesli trzy, który można w tym momencie kupić.
That's almost nineteen thousand pounds less than the cheapest Tesla Model three you can buy right now.
Mam nadzieję, że film Wam się podobał.
I hope you enjoyed the video. If you did, give it a like.
Jeśli tak, zostawcie łapkę w górę, napiszcie też, który z tych samochodów podobał Wam się najbardziej.
Let me know what you think of it in the comments below. If you want to watch some more videos, I click the out for you there.
A jeżeli chcecie zobaczyć więcej filmów, kliknijcie któreś z tych okienek albo to kółeczko.
All right, you can click on those windows to watch them. Or if you haven't done so already, make sure you subscribe to this channel.
Tam czekają na Was wszystkie filmy w języku polskim, które dla Was przygotowaliśmy.
You can do that just by hitting the Carwow logo there.
Dzięki!